Dzień dobry, witam drodzy widzowie. Dzisiaj korzystając z okazji takiej, że jestem w gabinecie, mam dosłownie chwilę wolnego czasu, a dawno nie było serii e, ćwiczeń, wzmacniających ćwiczeń, które mogą Wam troszeczkę pomóc w niektórych problemach. No to ruszamy z kolejnym obszarem, który jest w szczególności dla wszystkich biegaczy i kolarzy bardzo istotny, a co za tym idzie też triatlonistów, czyli obszar tak zwanej dupy, a mianowicie grupa mięśni pośladkowych, która bardzo często osłabiona, nieaktywna, niewydolna może powodować sporo problemów w biegu z generowaną mocą, z tempem biegu, z problemami takimi jak chociażby syndrom pasma biodrowo-piszczelowego, tak zwany I T B S. W trakcie jazdy na rowerze przede wszystkim promieniowanie, bóle odcinka lędźwiowego, głównie w trakcie sztywnych podjazdów, gdzie ta aktywność tej dupy musi być jak największa, a kiedy ona jest słaba i nie daje rady, to niestety lędźwia muszą troszeczkę tam wspomagać tą pracę i zaczynają w dłuższej perspektywie niestety trochę boleć. Także obszar bardzo istotny z wielu, z wielu, wielu różnych względów, i to zdrowotnych, i to samopoczucia, i to postawy, i to sportowych. Nie będziemy się za bardzo rozwodzić o wszystkich aspektach grupy pośladkowej. Porozmawiamy sobie dzisiaj, porozmawiamy, pokażę w zasadzie dwa sposoby na wzmocnienie przede wszystkim mięśnia pośladkowego średniego i mięśni ogólnie grupy całej pośladkowej w dwóch bardzo prostych ćwiczeniach, które możecie zrobić w domu bez wykorzystania jakiegokolwiek sprzętu. Wy nie zapomnijcie o subskrypcji. Pamiętajcie, że znajdziecie moje działania też na Instagramie i Facebooku. Linki znajdziecie klasycznie w opisie. Także zachęcam do obserwacji, bo dzieje się tam zazwyczaj troszeczkę więcej i częściej niż tutaj na kanale YouTube, no bo wymaga to oczywiście mniejszego zaangażowania czasu, a ja tymczasem lecę pokazać Wam dwa proste ćwiczenia. A no i zanim przejdziemy do ćwiczeń, to też warto by było wspomnieć o tym, dla kogo one są i jak sprawdzić, czy w ogóle w Waszym przypadku one przynoszą, przyniosą jakiekolwiek efekty, więc jeżeli dużo biegacie i odczuwacie bóle po zewnętrznej stronie uda, po zewnętrznej stronie stawu kolanowego, jeżeli macie problemy z postawą w zasadzie, że ta miednica Wam idzie delikatnie do przodu pochylenia i odcinek lędźwiowy jest jeszcze bardziej zaokrąglony niż być powinien. Jeżeli jeździcie dużo na rowerze i w szczególności na podjazdach odczuwacie bóle w odcinku lędźwiowym, to też się to zdecydowanie przyda i to są trzy takie objawy, przy których naprawdę fajnie wrzucić sobie te dwa proste ćwiczenia, które ustabilizują Wam trochę miednicę, wyprostują Waszą postawę i spowodują, że będziecie mieli też lepszy performance, w szczególności podczas jazdy w górę czy na niższej kadencji. Cześć. Klasycznie jak to przy filmach, w których pokazuję jakieś ćwiczenia, nagrywam taki voiceover, w którym opowiem Ci troszeczkę o tym, jak dane ćwiczenie wykonywać, na czym się skupić i co w nim dokładnie robić. W tym ćwiczeniu wzmacniamy przede wszystkim pośladkowy średni. Wzmacniamy bądź bardziej może nawet aktywujemy. Pracujemy tutaj na schodku, więc znajdujesz sobie albo schodek, albo jakiś steper i tak dalej. Obie nogi są wyprostowane. Jedna noga jest poza schodkiem, poza steperem.
I zaczynasz nią pracować góra-dół, ale tylko i wyłącznie przy wykorzystaniu ruchu miednicy. Czyli unosisz miednicę i ją opuszczasz, tak jak dosłownie w tej chwili widzisz. Unosisz ją mocno do góry i opuszczasz. W momencie, w którym opuszczasz miednicę, ona będzie uciekała Ci delikatnie do boku, do tego boku, w którym, na którym się opierasz. To jest bardzo istotne, żeby pracować głównie tutaj miednicą, bo pośladkowy średni tylko wtedy będzie się aktywował. Jeżeli zaczniesz to robić podciągając to jakoś tam udem, podciągając to bardziej z tułowia, a nie z samej miednicy, no to ten pośladkowy średni nie będzie nam się tak mocno aktywował jak w tym ćwiczeniu, w którym będziesz pracować tylko i wyłącznie miednicą. Stąd też wyprostowane obie nogi. Lecimy teraz z kolejnym ćwiczeniem. Tu powzmacniamy troszeczkę pośladkowy średni z wykorzystaniem miniband. Zakładasz sobie na wysokości stawów skokowych bądź delikatnie powyżej, stajesz sobie wyprostowany bądź wyprostowana, chwytasz się ewentualnie czegoś, jeżeli masz problem z utrzymaniem równowagi. Ruchem jest, uwaga, trzy składowe. Odwiedzenie, rotacja zewnętrzna i wyprost w stawie biodrowym, tak jak widzisz dokładnie teraz. Czyli lekko zrotowana noga do zewnątrz, wypycham ją do boku i w tył i robię to poprzez ruch w biodrze, a nie plecami. To jest najważniejsze. Biodro, nie plecy. Ostatnie ćwiczenie to jest wzmacnianie całej grupy pośladkowej w tak zwanym hip bridge, czyli mostku. Jednonóż, żeby wyłączyć troszeczkę e, mięśnie odcinka lędźwiowego. Jedną nogę zginasz i drugą ręką pchasz mocno na kolano tej nogi, która jest uniesiona w górę. Nogą pchasz na rękę, ręką pchasz na nogę i z tym napięciem, które wygenerujesz sobie tak po przekątnej, unosisz na miednicę mocno do góry i wypychasz ją cały czas jak najwyżej. Walczysz z grawitacją, walczysz z napięciem swoich bioder, cały czas mocno pchamy do góry. To jest mega ważne, żeby tutaj walczyć z grawitacją i żeby cały czas mocno pchać ręka, kolano, kolano, ręka, bo to wyłącza Ci z użytkowania częściowo mięśnie odcinka lędźwiowego, które mogłyby ten ruch kompensować i ograniczać troszeczkę pracę mięśnia pośladkowego. Przytrzymujesz to sobie chwilę w górze, trzy do pięciu sekund, schodzimy w dół, zmiana nogi, bądź robisz po prostu cały czas na jedną stronę. Tutaj drugi wariant, ewentualnie jeżeli masz problem z tym pchaniem, to przyciągasz kolano do klatki piersiowej i z tym przyciągniętym kolanem do klatki piersiowej unosisz miednicę do góry. Bardzo podobna zasada jak przy poprzedniej wersji, też chcemy tutaj poprzez rozciągnięcie troszeczkę wyłączyć prostownik odcinka lędźwiowego, który mógłby kompensować ten wyprost w stawie biodrowym. A tego oczywiście nie chcemy, bo chcemy tutaj wzmocnić głównie grupę pośladkową. Pamiętaj, przytrzymaj chwilę w górze trzy do pięciu sekund schodzisz w dół. Kilkanaście powtórzeń. No i co? Mówiłem, że to będą bardzo proste rzeczy. Dosłownie po kilkanaście powtórzeń. Dwie, trzy serie raz dziennie. Najlepiej przed treningiem, żeby dodatkowo zaaktywować jeszcze te mięśnie do pracy w trakcie treningu, w trakcie waszego docelowego sportu, żeby one się troszeczkę wyuczyły tej specyficznej dla sportu pracy i tak naprawdę to w zupełności w większości przypadków wystarcza, żeby odbudować troszeczkę zdolność do pracy w sporcie całej tej grupy pośladkowej, także naprawdę serdecznie polecam. W wielu przypadkach u wielu pacjentów to całkowicie załatwia jakiekolwiek problemy kontuzyjne, które pojawiły się w wyniku tej niewydolności, tego osłabienia grupy pośladkowej, w szczególności przy pośladkowym średnim. Naprawdę nie potrzeba dużo pracy, trzeba mu po prostu pokazać, co on ma robić, zaaktywować go troszeczkę, wprowadzić tam napięcia i on w trakcie biegu czy w trakcie jazdy na rowerze zaczyna działać tak, jak działać powinien. Oczywiście idealnym uzupełnieniem tego jest dopasowanie dobre pozycji na rowerze, do, dobre dopasowanie, w zasadzie nauka takiej wydajnej techniki biegu, ale to są rzeczy, które potem warto wdrażać. Najpierw trzeba odbudować te deficyty, które pojawiły się w obrębie waszego ciała, dopiero potem świadomie naprawiać pewne aspekty, które są problematyczne. Na dzisiaj to będzie wszystko. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapie w górze, pamiętajcie o subskrypcji i zajrzyjcie też na inne moje media społecznościowe, gdzie dzieje się znacznie więcej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!